Dzień dobry Państwu. Spotykamy się przy W69 na niecały miesiąc przed rozpoczęciem sezonu. Mamy ambitne cele, a więc walka o tytuł Mistrza Polski. Mamy najlepszy skład, jeżeli chodzi o drużyny ekstraligowe. Nie tylko to jest nasza opinia, ale również opinia wielu ludzi, którzy w żużlu siedzą od dłuższego czasu. Mamy najlepszego trenera w Polsce, a może i na świecie, trenera kadry narodowej. Tydzień temu byłem przekonany, że główny ciężar pracy na sezon 2011 został wykonany. A więc przede wszystkim podpisanie kontraktów z zawodnikami, co nie jest łatwą rzeczą i Państwo o tym się wielokrotnie przekonali. Otrzymanie licencji na starty w sezonie 2011, a co z tym się wiąże, spłata wszystkich należności z poprzedniego sezonu, uregulowanie rzeczy związanych z PZMot-em, z Urzędem Skarbowym, z ZUS-em, z zawodnikami i wszystkimi kontrahentami, z którymi współpracuje klub. Rozpoczęliśmy przebudowę toru, która była niezbędna, bo ten tor, jak Państwo wiecie, od kilkudziesięciu lat nie był w żaden sposób konserwowany, przerabiany, a to, co się działo w ostatnim czasie, brak walki i innych rzeczy, zmusiło nas do tego, aby podjąć się naprawdę tego dużego i ciężkiego zadania. Kolejną rzeczą, którą zrobiliśmy na sezon 2011, było podpisanie, a przede wszystkim złożenie dużo deklaracji przez firmy i sponsorów, które do tej pory współpracowały z klubem. Te wszystkie rzeczy spowodowały, że mogę spokojnie, zresztą to, co zapowiadałem dużo wcześniej, poświęcić więcej czasu dla siebie i dla miasta. Nie jest tajemnicą, że żużel jest moją pasją, że poświęciłem dla niego większą część mojego dorosłego życia. Dlatego, proszę Państwa, chciałbym ogłosić, że wracam na pokład. Ambitne plany, a więc walka o mistrzostwo, dobry i obiecujący skład, najlepszy trener, a przede wszystkim ciężką pracą chcemy odnieść sukces, na który czeka cała Zielona Góra, a przede wszystkim kibice, i na ten sukces wszyscy razem zasłużyliśmy.
Dużo mieszkańców, kibiców namawiało mnie na powrót do klubu. Prośbę, abym poprowadził klub, abym wybrał sport, wyraził również podczas jednej z audycji telewizyjnych prezydent Janusz Kubicki. Ja również mam prośbę do pana prezydenta. Po pierwsze, klub i jego dorobek jest dobrem wspólnym wszystkich kibiców i mieszkańców. Dlatego nie godzę się na żadne próby zawłaszczenia przez pana prezydenta i jego ludzi. Po drugie, panie prezydencie, proszę nie dzielić kibiców na lepszych i gorszych. To, co miało miejsce podczas całego spektaklu z wynajmem hali, chciałbym, aby się nigdy więcej nie powtórzyło. I po trzecie, liczę, że wywiąże się pan ze swoich obietnic składanych publicznie dotyczących pomocy finansowej i organizacyjnej dla klubu i też dla całego sportu w mieście, a nie tylko dla wybranych.